Jest to.
Ja też cię, Wojtek, w ogóle, w ogóle witam. Będziemy sobie grali teraz kulturalnie w Kolonialsów.
Dokładnie.
Po co my tam wracamy? Nie wiem, nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem, może, może, może zobaczyć... Yy, pra, pra, znaczy nie, królowa już była. Nie wiem, po co wracamy, może, może w karty pograć.
Królowa, królowa się uwolniła.
<laughs> To, to Hudson w dwójce mówił, że jak się dowiedział, że jest siedemnaście... A nie, że jak, że jak wszystko zaspawali tam, już przygotowali się na obronę, to... To nie, to Hicks mówił. Bo powiedział, że teraz nam brakuje tylko talii kart, żeby sobie pograć. Dobra. Yy, robimy jakieś ulepszenia sobie?
Nie, nie opłaca się. Tak nie możemy tego wy ten. Wojtas nie czyta czatu, można spamić. A spamcie sobie!
<laughs> Oj, tutaj to, to jest, to jest, wiesz, to, to nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tak sobie spamić.
Na czacie?
Aha, ty już uruchomiłeś to.
Bo jeżeli chodzi o tego.
In about thirty seconds, that horizon is gonna turn black as the most dangerous killing machines in the universe rise up over it.
O, Hicks biegnie, widzisz? Coś tu kombinują.
I can tell you ain't the type of lad that fancies being important or valuable, but you don't get to decide that. You and my pilot are the most important Marines we have, and right now, get your ass.
A my jakiegoś y, rozdziału nie ominęliśmy? Tak, wsiadają do A P C i się trzęsie w ogóle.
Go!
O Boże. Dobra, momencik, momencik.
Czemu oni uciekli?
No bo coś, coś tam zdradzili w ogóle mi się. Coś, coś, ale to super wygląda. Deszczyk sobie pada. Już coś zabijasz? No bez przesady, no.
Chciałeś ksenomorfy, no to masz ksenomorfy, ła!
A idź w ogóle, ty to biegniesz, kurczę, i, i nic nawet ci nie mogę popatrzeć. Trzeba oszczędzać amunicję, wiesz.
Dołączył do nas Cruz.
Cruz. De la Cruz. No dobra, dobra, no to weź to. Trzeba ich porozwalać tutaj. Ale bardzo ciekawy ten aspekt tego, że Hicks się pojawił. To jest, to jest w ogóle dla mnie kosmos.
A to on zdradził, tak?
Co, Hicks?
No.
Hicks ma na imię Dwayne w ogóle, taka propos.
On tam uciekł.
Jest taka scena, że Ripley idzie po Newt i e, Hicks mówi do niej powodzenia Ripley. A ona mówi mam na imię Ellen. A on mówi do niej ja mam na imię Dwayne. Więc jest Dwayne Hicks.
No widzisz.
Tutaj chyba Edge the Wizard coś do mnie pisze na Steamie, ale teraz, teraz po prostu nie, nie będę odpowiadał, bo już, już, bo już nie mam jak.
Marines. Czyli wróciliśmy do Headlace. Fajnie, ale popatrzcie, tu jest, tu jest drugi A P C w ogóle. To ile ich tutaj jest?
Właśnie nie wiem.
To widzę, że to jakaś poważna była sprawa, że tutaj tyle sprzętu przywieźli. To, no, no to, to sobie zdawali sprawę, że tutaj to jakoś tak będzie brzydko wyglądało. O, coś biegnie.
A, uważaj, uważaj.
O, ale z granatnika pociągnąłem pięknie. A, widzisz, i ty hakujesz. Nie, to Cruz hakuje. Dobra, otworzy, otworzyli drzwi. Ale super, po ścianach biegają. Patrz, jak w filmie w ogóle.
Żebyś wszedł.
No co ty będę, będę wchodził, ale...
Ła. O, coś się zaciął w drzwiach.
No, no, no bo, no bo zamknęliśmy.
O, ty, tu coś tu jest.
Ale to wygląda ekstra.
Marine.
Tak, bo, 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 bo to przecież tam było, że setka ksenosów biegnie. <laughs> Biegnie setka ksenosów i, i to chyba by było te dwadzieścia, to zostało tylko osiemdziesiąt.
Dobrze, bo ja mam, ja mam te, to działko takie, może byś pootwierał te drzwi.
No, aha, no to dobra, ale poczekaj, bo tutaj, tutaj, tutaj coś się świeci na zielono, to ja sobie zobaczę tylko, co tutaj jest. O, patrz, jest pancerz, widzisz. Takie rzeczy trzeba zbierać. O, i proszę, jest pistolet Vasquez. O, stary! Pistolet Vasquez jest. Ona miała takie, te, taką kość słoniową na tym pistolecie. Jej się skoczy, skończyło ammo i jak uciekali, to Gorman się po nią wrócił i, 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 i razem zginęli. Boże, to jest scena, kurczę, to twardziele przy niej płaczą, wiesz. Zawsze byłeś dupkiem, Gorman. No masakra, to jest, to jest idealna scena. Więc to, wiesz, opłacało się. A ty tutaj chodzisz z jakimś działkiem, kurczę, i no.
Oj, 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 dobrze, dobrze. Biorę ty drzwi.
Zawsze byłeś dupkiem, Wojtas. <laughs>
Zawsze byłeś dupkiem Moxie.
No, no, no. Znaczy wiesz, tutaj y, nie, nie obrażaj się na mnie, że ja takie coś mówię, tylko po prostu jest to, jest to jeden z, to, to jest, to jest jeden z tych ważniejszych cytatów.
Ja wiem.
Dobra, idziemy na górę. Aha, to ja muszę cię osłaniać teraz, tak? A gdzie ty znalazłeś to działko w ogóle? To jest, to jest dla mnie w ogóle.
Przed wejściem.
Ty, ty, ja nie wiem, ty, ty to chodzisz i znajdujesz te wszystkie rzeczy, jakieś takie i laptopy, i jakieś nagrania, znajdujesz działka.
O fuck.
Ale patrz, jak go porwało tam. Ja pierdut. Widziałeś, jak go porwało? Ła.
Widziałem.
Jak w trójce, wiesz.
No chyba sobie jaja robicie, kurczę, teraz będzie ciemno tutaj. A to w trójce też tak porwało, też fajnie, że e, tam pamiętam, że e, Ripley tam się obudziła w tym więzieniu, tam sobie pitu pitu, nie, tam z doktorkiem. I nagle doktorek tam, tam zginął, przybiegła na stołówkę i mówi tam do naczelnika, Clemensa, bo tak się nazywał, że on tutaj jest. Tamten mówi, panno Ripley, co pani tu robi? A tu nagle puch z wentylacji i go porwało do góry. <laughs> A i tylko taka krew sobie kapała.
Pytam, czemu tak łazisz?
No bo ja sprawdzałem, co tutaj jest.
To są zielone drzwi.
A tutaj coś jeszcze jest, wiesz?
U mnie się wchodzenie zablokowało.
Ty, Wojtas, chodź lepiej do mnie, bo ja sam nie będę tu łaził po tych korytarzach. Teraz jakiś ogień jest. Uważaj, żeby się nie podpalić, wiesz. Ale super. O, Wojtas, ja coś słyszę. Słyszysz? Jak tam, te, to, to chyba te działka tak prac, pracują.
Nie, to są zwykłe te... O, tutaj jest jakaś babeczka.
Clemens.
Nie wiem, czy
Ale, ale się teraz napaliłem na trójkę, sobie obejrzę. Po raz tysięczny, kurczę. Masakra. Wiesz co, Wojtas, bo czekaj. O, o Jezu, już będzie po mnie zaraz. Jeżeli. Ale tutaj... Ale obcy to bardzo kulturalne stworki są, powiem tobie, bo poczekały, aż przeładuję sobie. Ale Wojtas, ty biegasz i obce tutaj. Ale zbagowane są, strasznie, panie. To wiesz, to, to wygląda, jakby obcy miały lagi.
Ja rozumiem, tylko...
Dobra, y, y, ja, ja widzę, że... A tu za drzwiami ktoś jest.
Bo...
Ym, wiesz co, ja,
Tak. Jak wciśniesz Q, to wiesz, gdzie trzeba iść.
no ja wiem, no ja wiem, ale poczekaj, ale chciałem pójść do tamtego pomieszczenia po prostu, bo tam coś było.
Wspominałem ci. Da radę.
Bo tam, bo tam coś było takiego i żeby, żebyśmy nic, nic nie ominęli.
To chodź tutaj. O, tam, widzisz, gdzie, gdzie, gdzie jesteśmy?
Tak, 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 tak. O, tutaj jest po prostu. O Jezus, ale te obce są...
Tu jeszcze.
Ale to klaustrofobicznie wygląda. Dobrze, dobrze, Wojtas, to, do, do, dobrze to działko położyłeś.
O!
Teraz tutaj... Ale powiedz mi, co, co, co robi jakaś duplis tutaj w ogóle? Dobra, yy, na, naciśnijmy Q i po prostu chodźmy do tego Marinesa, bo widzę, że to jest jakiś taki mega skrypt i on uruchomi yy, całą serię zdarzeń. Ale fajnie to wygląda, powiem tobie, że teraz to tak nawet przez chwilkę się wydygałem, nie?
Ładnie.
Wojtas dźwięku nie ma. Ale wojna, patrzcie tu. <laughs>
Dźwięku nie ma? O! No bo słabą dźwiękówkę masz.
Nie no, gadają pierdoły. O fuck, nie.
Ojoj! Strzelał, strzelał. A to też jakiś duplis jest. To ile tych duplisów tutaj jest w środku? No i co teraz mamy zrobić?
No.
Aha, do, do, do tamtego Marinesa pójść. Nie, czekaj, źle idziemy. Dobrze idziemy? Nie, oddalamy się. No dobra, chodźmy. Ty tam czego osłaniaj moje, wiesz, plecy, tam daj mi jakiś znak, że coś nade mną dyszy, prawda?
Czekaj, ja tutaj położę tu drzew, to, to działko, bo to kurde jest bez sensu.
Ej, ale, ale super to wygląda tutaj, powiem tobie. Ła, w końcu jest taki klimat, popatrzcie, takie nie, nie, niedoświetlone lokalizacje. Chociaż ja pamiętam, że w tej wersji demonstracyjnej to właśnie, bo tutaj, tutaj wbrew pozorom jest dużo miejsca, są, są, są jasne lokacje, a w tej, a w tej, w tej takiej propozycji twórców Gearbox to było coś takiego, że, że tam było takich mnóstwo nie, nie, niedoświetlonych miejsc i to jeszcze w ogóle potęgowało ten klimat taki właśnie y, horroru, tak? Takiego... Coś tutaj ten... Okej. Okay. Edge the Wizard napisać, napisał, słychać was, ale coś nie gra. Ale co nie gra?
Dźwięku z gry nie ma? Niemożliwe.
<laughs> Właśnie czego u mnie na Twitchu jest.
To rzeczywiście, nie ma dźwięku z gry.
<laughs>
Co jest?
Nie ma, nie ma dźwięku z gry? O! Ale słychać nas, słychać nas... A, dobra, słychać nas, ale nie grę.
Wow, dźwięk.
Dobra, Wojtas, ty tam sobie w takim razie reperuj ten dźwięk, a ja tu będę, y, powiedzmy, pilnował twoich... Watch your backs.
Czekaj, cicho. Jezus Maria, ale wstyd. Totalny. Co to się dzieje?
Co się stało?
Nie ma dźwięku z gry. A wcześniej był dźwięk z gry?
Ale dźwięk... Aha. Dobra. To ja sobie poczekam.
Hmm.
Ja sobie zjem w takim razie czekoladowy pudding. Piszemy wam od ponad dwudziestu minut. To Wojtasowi, nie?
Dobra. Fuck, co jest? <clears throat>
Mm, czysta chemia. Pudding czekoladowy.
Ej, tylko czemu nie dźwięku mi z tego, z Aliensów?
No to, no to wiesz, słuchaj, to może róbmy dźwięk z gry. Popatrz, ja będę teraz z shotguna strzelał. Bum, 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 wiesz. <laughs> A włączmy, włączmy detektor ruchu.
Nie, to, to...
Pik, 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 pik. No wiesz, jest, jest dźwięk z gry. Ewentualnie możemy jakąś muzykę robić tam.
Właśnie, widzisz, jak ty, jak ty gadasz,
wiesz, tu, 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 tu. No i co? Jest muzyka. I były dźwięki.
Dobra, tylko teraz moment. Przerwiemy stream, zaraz wrócimy.
No, a czy no ja, ja sobie będę nagrywał i patrzył się na Wojtasa.
Dalej nie ma.
Może masz jakąś tam funkcję z, nie, niezaznaczoną. Na przykład masz, masz, masz wyłączony gdzieś tam w okienku tym przeglądarki dźwięk czy coś i to się nie nagrywa. A jakiego ty programu używasz do nagrywania? O B S-a?
W O B S-ie. No w O B S-ie wszystko było.
A powiedz mi, a w, a w O B S-ie... A właśnie, bo może nie masz wskazanego urządzenia yy, dźwiękowego.
Właśnie jest.
Bo tam masz słuchawki i, i, i właśnie głośniki.
Jest. Ja mam ustawione wszystko jako tak jak być powinno.
Tu, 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 tu. Ja sobie w takim razie poskaczę.
Czekaj, cicho. Daniel.
Jestem, jestem.
No właśnie mówię, żebyś nic nie mówił. Cicho był.
To ja nic nie mówię przecież. Ja sobie skaczę w grze tylko.
Ale nie ma.
To już mogę mówić, czy nie mogę mówić?
Właśnie o to chodzi, że kurde, jak jest tutaj nagranie z czegoś tam, nagrywa się, no to... Dźwięk, kur...
A co? A co tam czat?
Nie wiem, co się stało.
Mo może to coś tobie czat pisze jakiegoś tam, żeby tobie pomógł na przykład.
Właśnie czytam i nie ma nic.
<clears throat> Ale gry też nie było, ale dźwięku też nie było w tej pierwszej grze, co grałeś? Czy tylko w Aliens?
No właśnie piszą, że te... Nie, mówią, że dopiero, że to tylko tutaj.
A no, no to może daj na jakiś, że to jest dwa zero dźwięk albo przestrzenny pięć jeden, coś w tym stylu. To też czasami pomaga.
Dałem tutaj w Xonarze jest jako, że dwa zero, dwa, dwa kanały i tak dalej.
No dobra, no czy wiesz, no u mnie się nagrywa, ja nie mam, ja nie mam z tym problemu. Pewnie u mnie, a czy no u mnie dźwięk jest, no bo, no bo ja tutaj jakichś problemów większych teraz przecież nie wymieniałem jeszcze tej karty dźwiękowej.
Okej.
Ale ty wyszedłeś całkowicie z gry? Nie, ty wyszedłeś tylko ze, ze, ze streama.
Okay. Mi ten. Ej, cholero jasna.
Powiedz Wojtasowi, że może coś w opcjach A M C. Alien Colonial Marines. To, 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 to powiem, to, to poczekaj.
A M C.
Okej.
Jest wszystko w porządku, dam na full.
No, że, że może właśnie coś w ustawieniach, bo ja na przykład pamiętam, widzisz, ja, ja miałem problem taki, że mi nie nagrywało dźwięku. Okazało się, że ja muszę, że muszę po prostu ustawić tam, żeby to było jakieś tam, wiesz, nagrywanie dźwięków właśnie w opcjach Alien Colonial Marines.
Ładnie. Bo tak nie ma.
Ale powiedz mi, tam na O B S-ie jest taki wskaźnik, że y, tam, wiesz, że zbiera mikrofon i że jest dźwięk. Czy te, może tam masz wyciszony dźwięk, tą ikonkę tego głośnika?
Jest, jest właśnie włączona. Nie zbiera...
I jak, a, a jak mówisz, to ona się tam porusza, że, że właśnie, że coś zbiera, tak?
Tak. Tak, porusza się, gdy ty mówisz.
A może jakoś a jako administrator musisz coś uruchomić?
Dźwięku, kur...
A to tylko w Colonialsach. I to jest kwestia, ja podejrzewam, że to właśnie kwestia jakiegoś przestrzennego dźwięku, czy coś w tym stylu jest.
Ale patrz, jakie te obce są miłe, wiesz, że, że my sobie tutaj ustawiamy dźwięk, a one nas nie atakują. Ale powiem tobie, że troszeczkę klaustrofobicznie się czuję. Tak, że my sobie stoimy i nic nie robimy, a gdzieś tam nie, niedaleko nas zbiera się setka ksenosów, których, które chcą nas zabić. Ja sobie przycupnę w rogu.
Jezus, kur... Matko święty, już wszystko zrobiłem. No, czemu to akurat w tej do jasnej cholery.
No dobra, nic się nie dzieje, no. W razie czego, no, możemy to jeszcze zacząć od nowa, tylko będziesz musiał się pobawić w ustawienia. No, szkoda, szkoda ludzi na czacie tak naprawdę i, i na streamie, którzy przyszli właśnie i też chcieli po prostu zobaczyć to. Ale to ewidentnie jest coś z kartą, bo popatrzcie, wymieniłeś to, no i przestało działać.
Ale z, z wcześniejszej gry było normalnie przecież.
No tak, ale pamiętaj, że Alien Colonial Marines to jest y, mega produkcja i ona wymaga trochę lepszego traktowania. Ona jest gwiazdą tego wieczoru. Dobra, ja sobie w rogu najwyżej przycuknę i zgaszę latarkę i poczekam. No ale żadnego ruchu nie ma, więc możemy tutaj sobie spokojnie y, gadać i próbować to ustawić.
Tak, będę.
Tam na czacie napisz swoim ludziom, żeby, żeby wiesz, się nie martwili, że my coś tutaj, wiesz. Oni nas słyszą? Nie.
Tak, słyszą.
A, słyszą nas, no. No to wiesz, ja, ja to jeszcze zniosę, nie? Że tam, że, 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 że powiedzmy nic się nie dzieje, ale, ale ludzie...
Chodzi, że inna gra działa, z czegoś innego przechwytuje bez problemu dźwięk, a tutaj co?
No bo to taka gra właśnie jest. To ja będę nucił w takim razie. Tu, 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 tu. A to w czasie apokalipsy było.
Czekaj chwilę.
O.
Dobra, czekaj chwilę.
<laughs> Jasne. Jasne, kurczę. Czekaj chwilę, czekaj chwilę. Ksenosy nie będą czekały, wiesz. Zobaczą, że nie walczysz, to od razu cię zaatakują.
To jak ja mam sprawdzić, czy mi działa ten dźwięk, czy nie? Dobra, też nie działa.
A spróbuj nacisnąć F.
O B S wy, wy, wyłapuje.
No to jak ludzie nas słyszą... Hmm. Ale, ale słyszą też...
Oj, to z twojego przeciąć. Aha, czekaj, czekaj, czekaj. Z tej co ciąłem też nie było dźwięków?
No właśnie, no właśnie.
Moment, zrobimy ten... testy.
Jak ja uruchomiłem tego twojego live'a, to grałeś w, teen, w Teeny and Big, to... Co tu się stało? Wyszedłeś w ogóle, tak? No to dobra, to, to, to ja po prostu zakończę sobie nagrywanie i najwyżej uruchomię.
Tak.